Pierwszy obraz powstał około 4 lat temu. Pamiętam, że kiedyś właśnie rodzice przywieźli taki mały, stary obrazek, gdzie były zasuszone kwiaty. Tak naprawdę od tego obrazka małego się zaczęło. Zaczęło się od pomysłu i szukania później papierów, klejów, odpowiednich gatunków, szukania odpowiednich technik, prasowania tych kwiatów. I tak chyba jest do dziś. Uwielbiam suszyć kwiaty i w sypkach, i w prasach i łączyć te dwa sposoby. Wtedy kwiaty nie są takie płaskie, one po prostu wyglądają jak żywe. Staram się robić dokładnie takie obrazy, żeby zapamiętać, jak wyglądały te kwiaty naprawdę. Na początku robiłam to dla siebie. Kwiaty najczęściej zbieramy wieczorem, żeby one były odpowiednio napojone. Tu akurat mamy łączkę, jest tu len, są tu delfinium, są tu chabry. Kwiaty zmieniają kolor. Widać, że on po prostu ciemnieje. I taki docelowo będzie nasz prasowany kwiat. Cały proces prasowania kwiatów jest ogólnie bardzo prosty. Potrzebna jest nam albo profesjonalna prasa lub jeżeli mamy proste kwiaty, takie jak niezapominajki, bratki czy kosmosy, wystarczy zwykła książka. Wkładamy kwiaty do prasy, do książki, dociskamy je i czekamy. Pierwszy dzień musimy przełożyć kwiaty, żeby ta wilgoć odeszła. Dane gatunki różnie się suszy, różnie się przekłada. Chowamy w pudełka i już tworzymy. Na razie jestem florystą, uczę w szkole policealnej w Szczecinie, ale w sumie to się łączy. Cały czas robię w kwiatach, tylko na różnych etapach. Najfajniejsze w ogóle w prasowanych kwiatach jest to, że mając obraz, który robimy dzisiaj, on za 5-6 lat będzie wyglądał w ogóle inaczej. Przypomina też to, że życie się zmienia, my się zmieniamy i nasze obrazy tak jakby dalej żyją. Teraz mam nadzieję robić kursy z prasowania i suszenia kwiatów. Chciałabym wydać e-booka. Docelowo to mi się marzy tworzyć obrazy, założyć swój własny sklep, mieć już takie swoje małe miejsce na ziemi.